Zaczynamy nasze kolejne spotkanie z księgą Pirkej Awot, Pouczenia Ojców, i dzisiaj mamy spotkanie piąte z tym tematem. Zaczynamy kolejny punkt, czyli kolejną misznę z tego traktatu, bo to jest traktat z, z Talmudu. Jak my oczywiście wiemy, mówiliśmy o tym na początku. Zaczynamy kolejną misznę, misznę trzecią z pierwszego rozdziału i posłuchajmy, co ona nam mówi. Ja przeczytam w pierwszej kolejności tłumaczenie, takie proste, normalne tłumaczenie tego punktu. Antignos z Socho przyjął Torę od Szymona Sprawiedliwego. On często powtarzał: służcie Wszechmogącemu nie jak słudzy, którzy dogadzają Panu w nadziei na podarunek, a jak ci słudzy, którzy pracują dla Niego bezinteresownie. I niech ocieni was, dosłownie, ocieni was, obrzuci was cieniem lęk przed niebiosami. Czyli inaczej mówiąc, niech będzie u was, albo niech spocznie na was cień lęku przed niebiosami. Tak wygląda tłumaczenie. To nie jest jedyne, są również inne tłumaczenia, które się troszeczkę różnią. Na przykład dam tutaj dla przykładu jeszcze inne tłumaczenie, które spotkałem w innej księdze. Mówi ono tak. Antignos z Socho przyjął od Szymona Hacadika. On mówił: nie bądźcie podobni do sług, którzy przysługują Panu, żeby otrzymać nagrodę. Tutaj mamy już inne tłumaczenie. Nie dla podarunku, ale żeby otrzymać nagrodę. To jest bardzo istotna rzecz, bo podarunek to jest coś takiego, co my otrzymujemy od kogoś, dlatego że ten ktoś pragnie nam dać podarunek, bez względu na to, czy my sobie na niego zasługujemy, czy nie. To jest podarunek. Natomiast nagroda, już sama nazwa wskazuje na to, że my pracujemy dla tego człowieka albo robimy coś dla niego po to, żeby on nam to wynagrodził. Żeby nam dał nagrodę za to, co my robimy. Nie podarunek, który sam zechce nam dać, ale nagrodę za to, co my robimy. Mamy tutaj już różnicę w tłumaczeniu. Zobaczcie, jaka jest różnica. Różnica jest ogromna.
Ale bądźcie podobni do tych sług, którzy służą Panu nie dlatego, żeby otrzymać nagrodę. I niech będzie na was lęk przed niebiosami. Te pierwsze miszny z traktatu Awot, one są bardzo ważne. One przekazują bardzo głębokie pokłady wiedzy i zrozumienia. Dlatego ja przeczytam, spróbuję przeczytać to w języku oryginalnym. Antignos ish Soho. Antignos ish mąż Soho. Kibel mi Szymon HaCadik. Otrzymał od Szymona HaCadika, sprawiedliwego. Hu Haya Omer. On, Haya Omer, to znaczy, że on zwykł mawiać. On mawiał, on tak mówi. Al tichiu ka avadim ha mshameshin et ha raf al menat lekabel peras. I tutaj widzimy, że występuje słowo, to słowo, które mówi o służeniu. Nie bądźcie słudzy i nie służcie Panu. I tutaj występuje słowo hameshameshin. I my znamy to słowo, bo spotkaliśmy je już wielokrotnie. Hamesz. Słońce. Słońce co robi? Słońce służy. Ono świeci. To są bardzo podobne słowa i one mają bardzo podobne znaczenie. Słońce po prostu świeci i daje. Ono świeci i daje bez nadziei na jakąkolwiek nagrodę, bo co my możemy mu oddać z powrotem? Ono daje nam życie. Jeżeli my się przypatrzymy nawet, nawet jeśli chodzi o takie procesy fizyczne i, i w ogóle biologiczne zachodzące na naszym świecie, to wszystkie one świadczą o tym, że wszystko otrzymujemy od Słońca. Ono nam po prostu daje, daje i daje. My jemu nie jesteśmy nawet w stanie nic oddać, ponieważ wszystko, co my mamy, również mamy od niego. Słońce jest takim odpowiednikiem tutaj materialnym właśnie Tiferet.
które świeci ziemi. I tutaj właśnie występuje to określenie. I tutaj mamy również słowo awadim. Nie bądźcie jak słudzy, awadim, ewed. Ewed to jest sługa, to jest wręcz niewolnik. Bo my tak czy inaczej musimy jemu służyć. My nie mamy innej możliwości tak naprawdę. My musimy jemu służyć bez względu na to, czy my jesteśmy tego świadomi, czy nieświadomi. Czy my robimy to z radością, czy z przykrością. Nie ma żadnego znaczenia. My jemu służyć musimy. My jesteśmy awadim, jesteśmy sługami jego. I teraz on mówi, nie bądźcie jak tacy słudzy, którzy służą dla otrzymania nagrody. Almenat lekabel peras. Peras to jest, to jest można powiedzieć, wynagrodzenie. O, w ten sposób bym to określił. Dla wynagrodzenia. Ale bądźcie ellahewu ka awadim hameshameshin et haraf shelo al. Shelo al menat lekabel. Czyli bądźcie takimi, którzy pracują dla Niego, służą Jemu nie dla otrzymania nagrody. Wihi mora shamai maleichem. Czyli niech będzie u was lęk przed niebiosami. Tak można to przetłumaczyć. My się spotykaliśmy już z tym, z tymi słowami tak naprawdę w jakichś tam innych źródłach i one tutaj są w swoim głównym źródle. Posłuchajmy teraz komentarza do tego. Służcie Wszechmogącemu nie jak słudzy. I teraz on mówi tak. Prawna zapłata za trud, za pracę w języku hebrajskim nazywa się nie pras, podarunek, nagroda, a jest to sachar. I bywa, że człowiekowi nie należy się zapłata za trud. Na przykład dziecku wypełniającemu polecenie rodziców, mężowi, który pomaga żonie w gospodarstwie, prawda? Bo to są takie sytuacje, w których wiadomo, że się nie należy zapłata, jeżeli ja pomagam żonie, jeżeli ja na przykład pracuję z żoną razem, jeżeli na przykład, powiedzmy, pracuję nad przygotowaniem opału na zimę, no to jest rzeczą oczywistą, że żona mi za to płacić nie musi. To jest mój obowiązek jako męża, jako ojca, jako, jako głowy rodziny. Jest wiele takich rzeczy. Dziecko ma obowiązek słuchać swojego rodzica. Za coś takiego nie ma prawa wymagać wynagrodzenia.
Jednak w takich przypadkach ludzie mają nadzieję na to, że ich starania i pragnienia, one, pragnienia, żeby sprawić zadowolenie tym bliskim, one będą zauważone i oni uczynią dla nich podarunek, czyli pras. Mamy tutaj właśnie takie bardzo subtelne dotknięcie tego tematu. Służcie Stwórcy nie dlatego, żeby otrzymać właśnie taki podarunek, bo nie wystarczy służyć Stwórcy, tak teraz ja od siebie jeszcze dodaję i uzupełniam, nie, nie wystarczy służyć Jemu tak, żeby nie oczekiwać zapłaty, nagrody za swoją pracę, bo to jest po prostu typowa praca za wynagrodzenie. Tutaj mamy normalną, typową pracę, za którą oczekujemy wynagrodzenia. Ja tobie coś daję, a w zamian ty mi musisz dać to. Czegoś takiego nie robimy. Mało tego, tu się okazuje, że my w pracy dla Stwórcy nie robimy również czegoś takiego, że my pracujemy, my nie chcemy od ciebie zapłaty. Ja pracuję dla ciebie za darmo, ale w głębi duszy oczekuję, że ty mi się w jakiś sposób odwdzięczysz. Dasz mi podarunek za tą moją pracę. Nie zapłatę, ale zauważysz, że ja to robię i mi się w jakiś tam sposób odpłacisz. I okazuje się, że w ten sposób również nie możemy podchodzić do tej pracy duchowej. Antignos mówi, nie wypada służyć Wszechmogącemu, licząc nie tylko na zapłatę, ale nawet tylko na podarunek. I tego nie należy rozumieć tak, że Antignos w zasadzie odrzuca służenie dla wynagrodzenia. I tutaj, uwaga, mamy również takie bardzo subtelne wejście w temat. To nie do końca jest tak, że jest odrzucone całkowicie jakiekolwiek oczekiwanie wynagrodzenia. I tutaj on mówi dalej, że Stwórca przecież nie raz obieca w Torze nagrodę za postępowanie według jego dróg i za wypełnienie oddzielnych także jakichś tam różnorodnych przykazań. Mamy na przykład to w Wajkra dwadzieścia sześć trzy, w Szemot, w Devarim. Stwórca obiecuje nagrodę. On sam obiecuje. On mówi, ja wam wynagrodzę. Więc tutaj sytuacja się zaczyna troszeczkę komplikować.
W Misznie, w Talmudzie, także niejednokrotnie mówi się o tym. Patrz w Awot dwa jeden, szesnaście, Baba Batra. Antignos nie mógł nie rozumieć, że kategoryczny zakaz służenia Wszechmogącemu dla jakiejkolwiek by to nie było nagrody oddaliłby bardzo wielu od tej służby. Bo przecież ja tutaj dodam, my żyjemy w świecie materialnym. My jesteśmy normalnymi, zwykłymi ludźmi. I my postępujemy według zasad, które nami tutaj rządzą. A to są takie zasady, że my pracujemy dla jakiegoś wynagrodzenia. Każdy człowiek, który cokolwiek by nie robił, on nawet jeżeli oficjalnie na zewnątrz nie oczekuje nagrody, tak naprawdę wewnątrz siebie on oczekuje tej nagrody. On to robi dlatego, że wewnątrz siebie myśli sobie, że skoro ja robię coś dla niego, no to przecież oczywistym jest, że on powinien zrobić coś dla mnie. I ci ludzie oczekują nagrody. A niektórzy wręcz oficjalnie i otwarcie oczekują konkretnej nagrody. Ja tobie to, a ty mi za to tamto. I teraz, gdyby tego nie było, to rzeczywiście bardzo wielu ludzi w ogóle by nie służyło Stwórcy. Zobaczcie, jakie jest podejście na przykład do takiej modlitwy przykładowo. Zazwyczaj jest to tak, że ludzie modlą się wtedy, kiedy czegoś potrzebują. Kiedy ktoś zachoruje, albo ktoś bliski jego zachoruje, albo jakiś kłopot się pojawi, albo jakieś nieszczęście. I wtedy pojawia się modlitwa. Panie Boże, pomóż. Albo bardzo często jest nawet do tego stopnia, że gdzieś tam w podświadomości człowieka nawet jest coś takiego, że Panie Boże, jeżeli Ty mi pomożesz teraz w tym, to ja Tobie to albo tamto. Ja Tobie obiecuję, że jeżeli Ty mi tutaj teraz pomożesz, uzdrowisz mnie, uzdrowisz moje dziecko, jeżeli ocalisz mnie przed jakąś tam nadciągającą wichurą, to ja Tobie za to obiecuję, że będę teraz na przykład modlił się codziennie rano, albo będę chodził do kościoła, albo nie będę robił tego czy tamtego. Takie jest podejście. Bardzo często. I to dotyczy również właśnie ogólnie całej pracy duchowej. Ja mówię o modlitwie, która jest taką normalną rzeczą, ale ogólnie chodzi o pracę duchową. Na przykład człowiek ma jakieś złe jakości, powiedzmy jest jakiś tam ulegającym jakimś tam słabościom swoim, jakimś tam jakościom swoim i wie, że z nimi powinien walczyć, nie powinien sobie na to pozwalać, ale człowiek zazwyczaj to po prostu odkłada. Dobra, to jutro. Dzisiaj jeszcze sobie pozwolę, jutro spróbuję jeszcze raz. Na drugi dzień mówi, no dobra, jutro spróbuję. I tak jest jutro, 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 aż pewnego dnia jest za późno. I tutaj właśnie jest, pojawia się taki moment, że po prostu człowiek zaczyna widzieć, że już się spóźnił i z góry nacisk na niego przyszedł w postaci no, na przykład choroby albo innej jakiejś tam rzeczy, która jest człowiekowi niewygodna. No i wtedy dopiero człowiek mówi, Panie Boże, rozumiem, źle zrobiłem, teraz to ja już zrobię tak, bo ja widzę, że tak trzeba. Nie? I w ten sposób właśnie ludzie postępują, że po prostu służą Stwórcy, żeby coś w zamian otrzymać. I na ten temat właśnie tutaj jest mowa. To jest bardzo istotne w duchowej pracy i dlatego bardzo często my się spotykamy z, właśnie z tym tutaj i również z cytatami z tego właśnie tutaj tekstu, który czytamy. Tak więc on tutaj mówi, Antignos nie mógł nie rozumieć, że kategoryczny zakaz służenia Wszechmogącemu dla jakiejkolwiek by to nie było nagrody oddaliłby bardzo wielu od tej służby. Bo przecież nikt nie może z absolutną pewnością określić motywów, którymi on się w tym kieruje. Tutaj mamy również dotknięcie bardzo głębokiej rzeczy. Kto z nas tak naprawdę jest w stanie określić, co w nas głęboko siedzi? Czy my w ogóle jesteśmy w stanie w ogóle coś takiego osiągnąć, żeby pracować dla Stwórcy, nie oczekując absolutnie żadnego wynagrodzenia? Pytanie jest takie, czy my w ogóle jesteśmy w stanie osiągnąć coś takiego? Bo przecież my jesteśmy stworzeniami. Samo istnienie na tym świecie jest zależne od Stwórcy. Nasze. I mówi on dalej, i czyż Stwórcy niemiło jest, żeby ludzie mieli nadzieję na nagrodę obiecaną przez niego samego, bo on obiecał nagrodę. Skoro tak, skoro on sam obiecał, no to cóż jest złego w tym, że ja jej oczekuję?
I zrozumiałym jest, że Antignos tylko wskazuje na to, jakim powinno być służenie w ideale. Idealne, wysokie. On wzywa nas do podążania do jego osiągnięcia, ale wcale nie odrzuca przy tym służenia dla nagrody. Czyli okazuje się, że my mamy podążać do takiego celu bardzo wysokiego, w którym my będziemy służyć Jemu nie dla nagrody, bez jakiejkolwiek nadziei na wynagrodzenie, po prostu tylko i wyłącznie dla Niego samego, dla oddawania. Ale On tutaj nie odrzuca tego, żeby pracować dla nagrody. Dlatego, że jak my wiemy, są pewne etapy tej pracy. I te etapy pracy dla Stwórcy, one zawierają w sobie również etapy, w których pracujemy dla wynagrodzenia. I dlatego, mówi on dalej, do takiego wniosku doprowadza analiza jego słów. Bo na początku on mówi, służcie nie jak ci słudzy, a następnie powtarza tą samą sentencję innymi słowami, a jak ci słudzy, którzy pracują dla niego bez korzyści. Na pierwszy rzut oka to jest tautologia. I mędrzec powinien ograniczyć się do pierwszej części wypowiedzi. Bo on mówi dwa razy, prawda? Służcie Stwórcy nie jak tacy, ale służcie jak tacy. Jednak właśnie w tym przypadku mogłoby powstać przypuszczenie o tym, że on w ogóle odrzuca służenie dla nagrody, powtarzając swoje pouczenie. Antignos daje nam pojąć, że to nie jest kategoryczny zakaz, a tylko porada, żeby podążać do ideału. I tutaj jest bardzo dobra porada, dlatego że my wielokrotnie spotykamy się z tym, że my musimy być oddającymi, w pełni absolutnie oddającymi, bo inaczej światło Chochma się w nas nie ubierze. Nie ma takiej możliwości. Ale my musimy również zdawać sobie sprawę z tego, że my jesteśmy stworzeniami, które są niedoskonałe, muszą pracować nad sobą i muszą przechodzić różne etapy tej pracy, w których nie jesteśmy w stanie osiągnąć tego ideału pracy tylko i wyłącznie dla oddawania. I dlatego musimy dopuścić tutaj, że w naszej pracy może pojawić się coś takiego, że my będziemy pracować jednak za coś.
Gdzieś tam w głębi duszy będziemy mieli jakąś nadzieję na wynagrodzenie. My musimy przez to przejść. To nie jest odrzucane. I tutaj mówi on dalej, mędrzec mógłby tak w ogóle uprościć całą tą frazę i ograniczyć ją do takich słów. Nie służcie Wszechmogącemu dla nagrody. Zobaczcie, że on tak nie napisał. Nie służcie dla nagrody. On napisał, nie bądźcie takimi, którzy służą dla nagrody. Jest inaczej to sformułowane. Jednak on dopuszcza zaznaczone tutaj powtórzenie, żeby wspomnieć, żeby wskazać na to, że także i ci, którzy służą Stwórcy dla wynagrodzenia, są także jego sługami, nawet jeśli oni są dalecy od ideału. To jest takie zdanie, które jest tutaj napisane według Derech Ha-Im i Tosfot Yom Tov, czyli komentarzy, właśnie bardzo głębokich komentarzy na tą Misznę. Tak więc tutaj mamy wskazówkę, która nam po prostu przypomina o tym. Ja bym tak w ten sposób to określił. Ona nam przypomina o tym, że istnieją ideały, do których my dążymy i powinniśmy dążyć, ale trzeba być świadomym tego, że my jesteśmy stworzeniami, które są ułomne, słabe i które mogą w podążaniu do tych ideałów po prostu iść różnymi drogami, gdzie tego ideału nie dosięgamy. Staramy się, idziemy, ale zanim dojdziemy, mogą być różnego rodzaju okresy, w których my pracujemy właśnie dla wynagrodzenia. Gdyby tego nie było tak naprawdę, to w ogóle by nie było żadnej pracy duchowej. Od tego się zaczyna. Zobaczcie, od czego w ogóle zaczyna się kontakt człowieka z jakąś, jakąkolwiek wyższą siłą. W ogóle myśl taka pojawia się kiedy? Pojawia się wtedy, kiedy my stykamy się z jakimiś na przykład potężnymi siłami natury, jak burza, błyskawice, gromy, wichury. Kiedy my się stykamy z rzeczami, które są potężne, silne, są przez nas niezrozumiałe, a my chcielibyśmy je zrozumieć. Nie wiemy, dlaczego one takie są. Nie wiemy, skąd się biorą, kto je nam daje, dlaczego nam je daje. I my się wtedy zaczynamy zastanawiać nad tym.
Gdyby nie było takich przypadków, to my w ogóle byśmy się nad tym nie zastanawiali, skąd do nas wszystko przychodzi. Ale w takich sytuacjach my się zaczynamy zastanawiać, skąd to przychodzi, co to za siła nam tutaj przysyła to wszystko. I wtedy pojawia się lęk, pojawia się zastanowienie, pojawia się jakaś niepewność co do tego, kim ja jestem, co do mojej własnej siły, czy ja mogę sobie poradzić w tym wszystkim, czy też jest jakaś większa siła, do której muszę się zwrócić z prośbą o pomoc. I wtedy zaczyna się właśnie zwracanie się do tej wyższej siły, do Stwórcy. W takich sytuacjach. A w takich sytuacjach my oczekujemy nagrody, albo, albo wręcz nawet wybawienia z jakiejś tam sytuacji groźnej dla nas, której nie rozumiemy. I wtedy my się zaczynamy do niego zwracać. Następuje kontakt. I to jest bardzo ważne. Ten kontakt następuje na początku właśnie w taki sposób, który jest w sumie nieprawidłowy, bo my kontaktujemy się z nim z lęku, albo z jakiegoś innego powodu, albo z powodu takiego, że chcemy od niego coś otrzymać. Panie Boże, daj mi to, albo uchroń mnie przed tym, albo tamtym. Następuje kontakt i sam ten kontakt już ma swoją wartość. Bez względu na to, że ten kontakt jest zawarty właśnie z powodu tego, że my czegoś od niego oczekujemy. I to nie jest złe, to jest dobre. To jest po prostu taki próg wejściowy do tego, żeby powolutku zacząć dążyć do tego ideału, o którym on tutaj mówi. Czyli do tego, żeby pracować dla niego, służyć jemu nie dla wynagrodzenia. Czyli nie dlatego, że ja coś od ciebie za to chcę, jakiegoś uzdrowienia czy innego daru, albo uratowania mnie przed jakimś tam nieszczęściem, ale po prostu tylko dlatego, że ja dla ciebie pracuję. Nie oczekując żadnej nagrody, kompletnie, ani żadnego wynagrodzenia. Ja nic za to nie chcę, ja po prostu służę tobie, bo ty jesteś wielki, ja tobie chcę służyć, to wszystko. Do tego dążymy, ale po drodze spotykamy różnego rodzaju etapy przejściowe. I tutaj jeszcze mówi ta Miszna, i niech ocieni was, ja bym powiedział, niech oceni was lęk przed niebiosami. Jeśli miłość do Wszechmogącego pomaga temu, kto jemu służy, skrupulatnie wypełniać nakazane przykazania, to lęk przed nim, on zmusza człowieka, żeby powstrzymać się od naruszenia zakazów.
I tutaj mamy wskazówkę. Ten lęk powinien być taką oceną naszego postępowania. I tutaj kończy się komentarz właśnie do tej Miszny trzeciej. Oczywiście różne bywają komentarze, są komentarze i także dłuższe do tej Miszny, wnikające w inne aspekty tej sprawy. Ale ja myślę, że nie będziemy tego dotykać. Po prostu dla nas wystarczy może tego właśnie takiego ogólnego komentarza, bez jakichś tam rozszerzeń.